Dzień dobry, Konrad Szostek, Szostek Nieruchomości. Jestem właśnie przy ulicy Chełmońskiego w Krakowie po to, by zaprezentować Państwu mieszkanie dwupokojowe na pierwszym piętrze w nowym budynku inwestycji Bronowice Residence. Zapraszam na prezentację. Zaczniemy nieszablonowo od balkonu, który jest dużym atutem tego mieszkania. Powierzchnia pięciu metrów pozwala w łatwy sposób umieścić tutaj stolik, krzesła i korzystać z walorów wypoczynkowych tego miejsca. Przechodzimy do salonu, który standardowo posiada instalacje radiotelewizyjne. Tutaj możemy umieścić kanapę, a w dalszym, w dalszej części mieszkania mamy aneks kuchenny, a właściwie miejsce pod ten aneks, w którym dzięki wszelkim instalacjom łatwo i szybko zainstalujemy kuchnię. Przenosimy się do przedpokoju. Tutaj widzimy drzwi antywłamaniowe, wejściowe, miejsce na szafę, domofon. Następnie łazienka wyposażona w wannę z funkcją prysznica, umywalkę, muszlę toaletową, ręcznikowiec. W tym miejscu znajdzie się zapewne pralka. No i ostatnim pomieszczeniem będzie sypialnia. Przestronna sypialnia o powierzchni około trzynastu metrów. Instalacje radiowo-telewizyjne, miejsce na łóżko, a tutaj na kolejną szafę. Duże okno. Wracając do salonu, opowiem Państwu o walorach lokalizacyjnych. Całe osiedle jest taką spokojną enklawą, z zamknięty teren z bramą na pilota. Mieszkanie ma dostęp do miejsca postojowego w garażu podziemnym. Można je dokupić razem z mieszkaniem. Jest też komórka lokatorska na tym samym piętrze co mieszkanie.
Z drugiej strony mamy tutaj bliskość bardzo rozbudowanej infrastruktury. Zaledwie dwieście metrów, dwie trzy minuty pieszo dzielą nas od galerii Bronowice, przystanków autobusowych. Z tego miejsca szybko dostaniemy się też na autostradę A cztery, ale też dotrzemy do ścisłego centrum miasta. Przykładowo dojazd na Aleję Mickiewicza zajmuje w zależności od natężenia ruchu od trzynastu do około dwudziestu minut, także bardzo dobrze. Jest to też rejon o dużych walorach turystycznych. Jest to świetna baza wypadowa na szlak Orlich Gniazd, czyli jedną z największych atrakcji Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się o większej ilości atutów tej nieruchomości, zainteresowała Państwa, zapraszam na prezentację. Dziękuję bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia.